To była noc jak każda inna, kiedy Lena, rozproszona przez zlew w kuchni, rozpoznała głos dochodzący z salonu. Znajomy ton, pełen prośby, która przewidywała już najgorsze. Porozmawiaj z nią, synu. Tylko na 2 miesiące. Tylko na chwilę. Zanim zdążył zareagować, w drzwiach pojawił się Igor, wycierając ręce ręcznikiem z zawstydzoną miną. I oto ona, jej teściowa, pani Esperanza Michajłowna, usadowiona na sofie niczym pani domu, z dwiema ogromnymi walizkami u stóp. Mąż wyraźnie zakłopotany próbował się tłumaczyć. Mamo, Lena powiedziała, że zalało jej mieszkanie. Wymaga remontu co najmniej 60 dni. Lena skrzyżowała ramiona, zachowując spokój. Są możliwości. Walentyna mieszka w sąsiednim budynku, w mieście są hotele, nawet siostra Igora mogłaby w hotelu. Teściowa zakryła twarz rękami, zgorszona. Masz własną teściową, a mnie chcesz wrzucić do wynajętego pokoju? Jaka szkoda. Lena wzięła głęboki oddech. Nasz dom ma 28 metrów kwadratowych. Jeden pokój dzienny, jedna sypialnia. Gdzie dokładnie masz zamiar nocować? Na kanapie z Igorem? A ja śpię na podłodze jak na dywaniku. Igor próbował interweniować, jąkając się. Mamo, Lena ma rację, jest ciasno i blisko. Wychowałem cię, chłopcze. Nakarmiłem cię, wychowałem, a teraz nie ma gdzie mieszkać. Teściowa zwróciła się do syna z wilgotnymi oczami. Mają rację, mamo, stanowczo upierała się Lena. Masz ubezpieczenie mieszkania. Ubezpieczyciel pokrywa koszty zakwaterowania w czasie remontu. Niekomfortowa cisza. Jakie ubezpieczenie? Stara kobieta spuściła głowę. Nie mam. Lena zmarszczyła brwi. Ale Igor mówił, że zatrudniłeś go w zeszłym roku. Douna Esperanza nerwowo bawiła się rękami. Chciałem zatrudnić, ale pieniądze poszły na coś innego. Wiesz, 3 pakiety podróżne do Turcji. To była ostatnia kropla. Lena wyprostowała ramiona. I tyle. Nie możesz tu zostać. Teściowa zbladła. Igor. Twoja żona mnie wyrzuca. Próbował chwycić żonę za ramię, błagalnie. Lena, porozmawiajmy, nie ma o czym rozmawiać. Puściła. Nie zamierzam spędzić 2 miesięcy na podłodze, żeby twoja mama mogła przeżyć swoje dzieciństwo, leżąc z tobą na kanapie. To absurd. Ma emeryturę, może wynająć pokój. Albo pojechać do domu swojej siostry. Moje oszczędności służą przetrwaniu, a nie wyrzucaniu. Teściowa dramatycznie podniosła głos.
Synu, zostawisz matkę na ulicy. Igor rozglądał się na boki, dusząc się. Lena nie poddała się. To jest mój dom. Kupiłam go przed ślubem, jest na moje nazwisko. Ja decyduję, kto wejdzie. Ale ty jesteś jego żoną. Mamy intercyzę. Lena wyciągnęła dokument z szuflady i wyciągnęła go. Igor tu mieszka, ale nie jest jego właścicielem. A ty na pewno nie. Teściowa chwyciła gazetę, jej oczy wyszły z orbit. Czy kazałeś mu to podpisać? Przeciwko własnej matce? Zaproponowałem. Zgodził się. Lena spokojnie odebrała kontrakt. Dojrzali ludzie rozumieją wartość pewności prawa. Mamo, proszę, Igor próbował ją uspokoić, ale Doña Esperanza chwyciła go za ramię jak rozbitek. Powiedz jej, że jestem jej matką. Że nie mam dokąd pójść. Masz opcję, Lena otworzyła drzwi. Teraz wyjdź. Albo wezwę policję za wtargnięcie. Nie jest ci wstyd. Teściowa wyzywająco rzuciła się z powrotem na sofę. To jest dom mojego syna. Lena wybierała już numer. Ostatnia szansa. Telefon przy uchu, palce unoszące się nad klawiszem połączenia. Igor blady, zająknął się, nie, nie dzwoń, proszę. W takim razie rozwiąż to. Teściowa w końcu z trudem wstała, ciągnąc swoje torby. Igor, pomóż mi, synu. Zaniósł je do drzwi, podczas gdy jego matka przeklinała przez łzy. Kiedy drzwi się zamknęły, Lena anulowała połączenie. Przepraszam, fałszywy alarm, powiedział operatorowi, zanim się rozłączył. Igor stał bez ruchu, a na jego twarzy malowała się maska powstrzymywanej wściekłości. Czy mógłbyś wezwać policję na moją mamę? Nie chciała opuścić domu, który nie był jej. Takie jest prawo. Zrobił krok do przodu drżącym głosem. Jesteś z lodu. Nie masz serca. Mam ograniczenia. Twoja matka wydaje pieniądze na podróże, ignoruje ubezpieczenie, a teraz żąda, żebym za to zapłacił. To nie rodzina, to szantaż. Rodzina pomaga sobie nawzajem. Pomaga tym, którzy proszą z szacunkiem, a nie tym, którzy narzucają ofiary. Lena spokojnie upiła łyk wody. Twoja matka postrzega mnie jako przeszkodę. Ale nie jestem twoim sługą ani wybawicielem. Igor zacisnął pięści. Nie wybaczę tego. Wybaczyć CEO. Bronić mojej przestrzeni. Gwałtownie chwycił za kurtkę. Przygotuj się. Będziesz tego żałować. Drzwi zapukały. Lena spojrzała na ekran swojej komórki. Wiadomość od Igora wysłana minutę po wyjściu. Przygotuj się. Zobaczysz. Nie drżała. Zadzwonił do swojego prawnika, Mariny. Potrzebuję pomocy. Mój mąż właśnie mi groził. Relacjonując fakty, Marina słuchała w milczeniu. Tak, to groźba.
Możesz złożyć raport na policji. Poczekaj do zmroku i zobacz, co zrobi. Ale jeśli poczujesz się w niebezpieczeństwie, bez wahania zadzwoń pod numer 190. Lena skinęła głową. Potem zadzwonił do ojca. Tato, potrzebuję cię tu dziś wieczorem. Coś poważnego? Głęboki głos emerytowanego żołnierza nie pozostawiał wątpliwości. Na pewno tam będzie. O 8:00 wrócił Igor. Pijany, z dwoma przyjaciółmi, równie zdenerwowanymi jak on. Spójrz na nią. Wskazał, zdumiewając. Kobieta, która wyrzuciła moją matkę na ulicę. Lena cofnęła się, zachowując dystans. Jesteś pijany. Wyjdź. Nic nie gaśnie. To jest mój dom. Nie. Oto dokumenty. Trzymała je mocno. Igor próbował ją złapać, ale Lena zrobiła junyk. Nie dotykaj mnie. Przyjaciele śmiali się i nawoływali, zostaw ją w spokoju, Igorze. Ta jest niedobra. Znowu ruszył naprzód, z przekrwionymi oczami. Lena wybierała już numer policji, gdy zadzwonił dzwonek do drzwi. W drzwiach imponująca postać, ojciec ze skrzyżowanymi ramionami. Kłopoty, dziewczyno. Igor zamarł. Przyjaciele na jego widok stracili odwagę. Myślę, że już czas, abyś wyszedł, powiedział żołnierz cicho i ostro. Nie kłócili się. Kiedy drzwi zamknęły się po raz drugi tej nocy, Lena w końcu się uspokoiła. Obserwował ją ojciec. Dobrze zrobiłeś. Skinęła głową, wyczerpana. Nie zamierzam żyć jako zakładnik szantażu. Ścisnął jej ramię. Nikt nie powinien. Tej nocy Lena nauczyła się, że niektóre bitwy są tego warte nie ze względu na nienawiść, ale ze względu na szacunek, jaki zdobywa się. I że dom jest domem tylko wtedy, gdy respektowane są jego granice. Krzywy uśmiech Igora przelał ostatnią kroplę. Co teraz, Ceo? Co zamierzasz zrobić? Głos był niewyraźny, oddech ciężki od wódki. Ale odpowiedź nie pochodziła od Leni. Drzwi sypialni otworzyły się powolnym, świadomym ruchem. Wiktor Semenowicz, ojciec Leni, wypełnił próg swoją obecnością 2 metry wzrostu, ramiona szerokie jak zabytkowa szafka, ręce, które niegdyś podnosiły ściany, a teraz co sekundę śledziły nagranie telefoniczne. Albo ja, powiedział tak cicho, że cisza w pomieszczeniu stała się jeszcze gęstsza. Igor i jego towarzysze zamarli. Powietrze w jednej chwili opuściło ich płuca. Co wy tu robicie? Jeden z nich się jąkał, jego wzrok skakał pomiędzy olbrzymem z przodu a kamerą, która nie przerywała nagrywania.
Chronię moją córkę przed pijanym mężem, który groził jej śmiercią. Głos Wiktora nie podniósł się ani o decybel, ale każda sylaba opadała jak młot. Wszystko jest nagrywane. Nielegalne wejście do mieszkania w stanie nietrzeźwości z osobami trzecimi dokonało próby napaści na właściciela. Cytował artykuły, jakby czytał menu. 1912 rok, 12, 116-16. Chcesz, żebym kontynuował? Przyjaciele Igora wycofali się jak karaluchy wystawione na światło. Po prostu właśnie przechodziliśmy obok i jeden z nich potknął się o własną nogę. Wyjechać. Rozkaz był oddechem, ale zniknął w ciągu 3 sekund. To spowodowało, że Igor wisiał na środku pokoju, a jego twarz wyrażała niedowierzanie i panikę. Lena, mamusiu, to spróbowała jękliwego tonu, głos jej załamał się jak szkło pod butem. Nie wahała się. Wyjęła z torby kopertę i podała mu. Proszę. Dokumenty rozwodowe. Złożę jutro. Krew odpłynęła z twarzy Igora. Rozwód. Lena, nie miałem na myśli. Ty to napisałeś. Pokazała ekran telefonu komórkowego, wiadomość, godzinę, surowe słowa. Dla ciebie koniec. To jest zagrożenie. Zbrodnia. I wszystko jest nagrywane. Nagranie, świadkowie, w powietrzu wciąż unosił się zapach alkoholu. Mam podstawy prawne do rozwodu i zakaz zbliżania się. Wynoś się. Byłem po prostu zły. Nie myślałem. Nie pomyślałeś, kiedy przyprowadziłeś swoich przyjaciół, żeby mnie znęcali? Wiktor zrobił krok do przodu. Igor skurczył się. Nie pomyślałeś, kiedy groziłeś mojej córce. Kolejny krok. Albo kiedy dostałeś ją w swoje ręce. Igor opuścił głowę, słowa uwięzły mu w gardle. Lena odłożyła telefon. Nie chcę wiedzieć. I nie chcę już tego słyszeć. Wskazała drzwi. Zabieraj swoje rzeczy. Idź do swojej matki. Musi rozpaczliwie potrzebować towarzystwa. Ironia była nożem. Jutro złożę pozew o rozwód. Za miesiąc będziemy wolni. Lena, proszę, upadł na kolana, trzęsąc się rękami. Jestem idiotą, ja nie. Nie pomyślałeś. Odwróciła się, a jej głos był mocny jak stal. Myślałaś, że się ukłonię. Że zgodzę się na wszystko, żeby cię nie stracić. Że będę się bać. Suchy śmiech. Ale ja się nie ukłoniłem. A ty zamiast mówić, zdecydowałeś się grozić. Zamiast szacunku wybrałeś siłę. Przerwał. To nie jest mój koniec. To koniec naszego małżeństwa. Wiktor nie tracił czasu.
Złapał Igora za ramię i podniósł go do góry, jak szmacianą lalkę. 5 minut. Albo sam spakuję twoje rzeczy i wyrzucę przez okno. Potem spokojnie, tylko do zięcia, a jeśli w ciągu najbliższych 3 miesięcy zbliżysz się do niej na odległość 100 metrów, policja pozna cię po imieniu. Igor wyszedł z papierami rozwodowymi zmiętymi w dłoni. Przy drzwiach odwrócił się po raz ostatni, a jego oczy nabiegły krwią. Będziesz tego żałować. Lena nawet nie podniosła wzroku. Już tego żałowałem. Przez 2 lata. Westchnienie. Nie teraz. Kiedy drzwi się zatrzasnęły, opadła na kanapę, chowając twarz w dłoniach. Tato, dziękuję. Zawsze, córko. Wiktor usiadł obok niej, obejmując ją ramionami ciężkim i bezpiecznym ramieniem. Dobrze postąpiłeś. Z nim. Z jego teściową. Ze wszystkim. Groził mi. Wiem. Złapał ją za rękę. Kto zrobi to raz, zrobi to 2 razy. Kto grozi raz, działa drugi raz. Cisza. Niektórzy mężczyźni rozumieją tylko jeden język. Skinęła głową, zaciskając palce na kopercie z dokumentami. Następnego dnia sprawa została otwarta. Sędzia się nie wahał, odnotowane groźby, włamanie do domu, próba napadu. Nakaz zbliżania się został wydany w ciągu 48 godzin. Próbowali Igor i Nadieżda Michajłowna. Połączenia, wiadomości, wizyty pod drzwiami starego domu. Lena nie odpowiedziała. Nie otworzyło się. Nie odpowiedział. Miesiąc później rozwód został sfinalizowany. Dostała mieszkanie. Z wolnością. Oni ze wstydem i rachunkiem barowym topią swoje smutki. Mówi się, że Nadieżda przeklina teraz syna za to, że stracił takie ładne mieszkanie. Ironia? Nie stracił majątku. Stracił kobietę, która dała mu dom. Stracił go w chwili, gdy napisał twój koniec i nacisnął wyślij. Lena wiedziała o tym od początku. To po prostu nie był koniec, jaki sobie wyobrażał. To należało do niej koniec cyklu, w którym mężczyzna wybrał matkę zamiast żony. Gdzie strach był używany jako waluta. Gdzie szacunek stał się opcjonalny. Tych celów, powiedziała później przyjaciółce, nie należy się bać. Należy je przyjąć. Prezent. Dar wolności.